Rysowanie szkła. Najpierw sobie skonstruujemy jakąś butelkę albo pojemnik na szkło. Zróbmy od razu dwie. Jedna będzie pusta, jedna będzie z wodą. Oczywiście opieramy na osi, żeby była dokładnie symetryczna. I teraz druga. No, tak, żeby była może w innym troszeczkę planie, żeby cień padał na tamtą drugą, to zrobimy ją tutaj i będzie innego kształtu. Dobra. Może zacznijmy sobie od tej pierwszej. Zarysujemy sobie tutaj górę tej zakrętki. Aha, jeszcze ustalmy sobie odgórnie źródło światła. Załóżmy, że będzie leciało z tej strony. Dzięki temu cień od tego padnie sobie na ten za chwilkę. I tak, podstawową rzeczą, którą trzeba wiedzieć o rysowaniu szkła, jest to, że krawędzie powinny być jasne, a w środku rysujemy najpierw wnętrze, czyli tutaj zarysujemy sobie w pustej butelce najpierw ciemniejszy właśnie w środku na krawędzi i rozpuszczamy sobie, rozpuszczamy i znowu przyciemniamy i krawędź zostawiamy jasną. Jest to o tyle ważne, że szkło, zwłaszcza przezroczyste, jak jest butelka pusta, powinno tutaj przez środek tej szarości być widać, powinno przepuszczać troszeczkę widoku tego, co jest z tyłu. No załóżmy, że tutaj będzie koniec stołu. Ten koniec stołu tutaj będzie widać. I on sobie gdzieś tam jeszcze idzie. I tam, gdzie jest stół, zakładając, no powiedzmy, że będzie biały. Tam z tyłu delikatny cień, żeby było bardziej przestrzennie. I rozpuszczamy sobie w kierunku źródła światła. Tutaj możemy sobie od razu ustalić, że będzie błysk światła. Podobnie gdzieś tutaj. I w każdym z elementów tej butelki robimy podobną historię, jak tam poniżej zrobiłem. Co jest ważne, zakrętka będzie w środku rzucała cień. Czy ten element zakrętki, gwint. To, co robię tutaj, można delikatnie podbić. Można to też zrobić sobie później gumką, obojętnie. Ja robię to od razu.
Szczyt delikatnie przyciemniamy, tył zostawiamy jasny, jaśniejszy. Te jasne krawędzie nie znaczą, że zawsze musi być czysto białym, można zrobić delikatnie szarością. No i zabłyskiem też troszeczkę cienia. Będzie bardziej realistycznie. Szyjka rzuci lekki cień tam z tyłu, więc tutaj możemy delikatnie przyciemnić. Teraz przez szyjkę widzimy tutaj otwór, więc sobie robimy ten otwór troszeczkę ciemniejszy. Przed szyjką tutaj granica jasna. I podobnie to, co mówiłem już wcześniej o tej krawędzi, tutaj zostawiamy jasną krawędź i sobie rozpuszczamy tą stronę. Po tej stronie światło troszkę delikatniej i podbijamy sobie błysk światła na szkle. Dobra, tutaj jedziemy sobie z dalszą częścią tej butelki. Tak jak mówiłem, tutaj będzie przebijało troszeczkę. Przebijać będzie ten stolik, więc tutaj robimy sobie lekkie cieniowanie. Jeżeli byśmy mieli ciemne tło, to oczywiście tutaj też byłoby ciemniej. No tutaj troszeczkę po prostu przyciemnię. W malarstwie jest taka zasada, że wszystko, co przez szkło widzimy, jest ciemniejsze niż te elementy, które są po bokach. W rysunku też można to zastosować. Właśnie tak przyciemniając sobie odrobinkę. Teraz dokończymy ściankę tylnią. Dno będzie z tyłu delikatnie ciemniejsze, z przodu jaśniejsze. Obrys tam, gdzie szkło stoi na ziemi, mocniej, żeby było widać, że właśnie tutaj stoi, żeby tak osiadło. No i cień. Cień od butelki jasny w środku, to jest bardzo istotne. Jasny w środku, krawędzie ciemniejsze. I ciemniejsze, zwłaszcza na początku. A w samym środku taki blik światła, lekka szarość, o tak. Dobra. Teraz drugi pojemnik. Tutaj będzie już troszkę trudniej, wsadzimy tutaj trochę wody. Z racji tego, że ta butelka jest troszkę bliżej, poprawię jej obrys mocniejszą kreską i poszafuję ją też troszeczkę mocniej, żeby było widać różnicę w planach.
Dobra, i teraz znowu zaczynam sobie od określenia tego błysku. Tutaj ciemniejsza krawędź. Rozpuszczam do środka. Jaśniejsza szarość we wnętrzu. Tam przebija troszeczkę nam stół. Ważne, żeby nie dojeżdżać tym, co jest za szkłem, do samej krawędzi, zwłaszcza w butelkach, które są zaokrąglone, na krawędziach ten obraz z tyłu powinien być zniekształcony. Podbijemy troszeczkę ten błysk. I robimy teraz wodę. Płyn, wodę, obojętnie co. Możemy to zrobić na kilka sposobów. To może być albo nieruchome, albo może tam powiedzmy jakaś zmarszczka się pojawiać. Jeżeli zmarszczka, no to tutaj możemy zrobić o, w ten sposób. Ważną rzeczą jest przy rysowaniu właśnie wody. Jeżeli światło pada od tej strony, to tutaj będzie ciemniejsza część. Czyli robimy sobie tutaj znowu ciemniejszą krawędź. Tu zostawimy sobie miejsce na dno. Tutaj ciemniejszy element. Pod wodą po prostu jest ciemniej niż ponad nią. Jest tam gęściej, więc robimy tam po prostu mocniej. Tak, i cień, który będzie tutaj padał. O tak. Podobnie jak tutaj, robimy sobie ciemniejszy na krawędziach. Już mniejszy będzie przebłysk, ten blik światła, o którym wspomniałem. I cień na butelce szkła też rysujemy, tylko że już lżej.
Bez czystych bieli. Już tutaj troszeczkę mocniej dodajemy w porównaniu do cienia tego od butelki z tyłu. Przyciemniamy sobie tutaj troszeczkę krawędź, rozpuszczamy i koniec.